Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ubi tu Caius, ibi ego Kaja. Tam, gdzie ty, Kajuszu, tam i ja, Kaja. Co za formuła małżeńska, e, rzymska. W taki piękny sposób małżonkowie mm, wyrażali sobie miłość. Tam, gdzie ty, Kajuszu, tam i ja, Kaja. To jest męska i forma i żeńska forma tego samego imienia. To samo powtarzała żona. E, piękny i prosty sposób wyrażenia głębokiej więzi, takiej najgłębszej więzi międzyludzkiej, więzi małżeńskiej. E, jak się dobrze wsłuchamy, to dzisiaj w Ewangelii prawie usłyszeliśmy to samo. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. W innym miejscu Ewangelii Jana, bardzo bliziutko Jezus mówi, modli się do Ojca: Ojcze, wszystko, co Twoje, jest moje, a moje jest Twoje. Kiedy chcemy zrozumieć Boga, to trzeba popatrzeć na człowieka. Przecież stworzył nas na obraz i podobieństwo. Więc analogicznie, oczywiście to tylko analogia, czyli pewne porównanie, ale jesteśmy w stanie go prosto zrozumieć. Kiedy nam objawia Jezus, że Bóg to nie jest wysoko żyjący samotnik, tylko to Ojciec, Syn i Duch. Ojciec, którego kocha i którego, który Jego kocha, i Duch, który jest ich miłością, wspólną więzią miłości. To kiedy popatrzymy na człowieka, na więzi międzyludzkie, to jesteśmy w stanie zrozumieć, jak wspaniały jest Bóg, jak piękny, jak wspaniała jest ta wspólnota miłości, którą stanowi Trójca, do której ty i ja jesteśmy zaproszeni.
Wszystko, co moje, jest twoje, a twoje jest moje. Ktoś ci tak kiedyś powiedział? Popatrzcie, tak jest w rodzinie. Tak jest między małżonkami i tak jest w sumie w rodzinie. Nikt w rodzinie nie mówi, to ja kupiłem ten chleb, ja go tylko mogę zjeść. To by było dziwne, nie? Te dwie kromki są moje. Tylko ja to kupiłem. Ten, te plasterki są moje. Mamy wspólne. Postanowimy rodzinę. Jako małżonkowie mamy wszystko wspólne. Wszystko, co twoje, jest moje, a moje jest twoje. Więź, bliskość, jedność małżeńska tak jest wyrażana. Bóg jest jeden, bo jest jedną wspólnotą, jedną rodziną. Ale są, Bóg jest trzema osobami, które są różne. Wspólnota trzech kochających się osób. Dlatego ty i ja tak samo jesteśmy powołani do życia we wspólnocie. Nie da się samemu przeżyć. Człowiek raz, że się nie umie rozwijać samemu. Jak jest samotność, doprowadza go do psychiatryka. Zawsze. Nie da się żyć samemu. Można żyć gdzieś w jakimś odosobnieniu, ale zawsze tylko, ale zawsze w relacjach. Mnisi, kiedy odchodzili na samotność, na pustelnicy, to zawsze żyli w relacji, chociaż raz w tygodniu się spotykali. Bóg jest wspólnotą trzech kochających się osób i między, między nimi bezustannie jest miłość, bo jest dialog. To jest wspólnota osób, które się cały czas z sobą dialogują, rozmawiają. Widzimy to w Biblii. Jezus rozmawia z Ojcem. On odchodzi na samotność, ale to nie jest samotność taka, w której się jesteśmy tylko sami z sobą, ale odchodzi, żeby być z Ojcem. On cały czas słucha Ducha Świętego, który do niego mówi. Bóg jest cały czas w dialogu, głębokiej więzi podtrzymywanej przez bezustanny dialog miłości. Ty i ja, jeśli chcemy być jak Bóg, a do tego jesteśmy zaproszeni, to musimy się uczyć dialogu. Dialogu z Bogiem i z ludźmi. Brak dialogu, taka zła samotność jest dla nas niszcząca. Jak się buduje dialog? Są trzy elementy. W dialogu muszą być trzy podstawowe rzeczy. Pierwszy to czas. Żeby się z kimś wejść w dialog, wejść w relację, musisz mieć czas. Nie da się tego zrobić ponad czasem, bez czasu. Muszę mieć czas. Często przychodzą do mnie różne osoby na rozmowy, Rozmawiają często małżeństwa. I kiedy przychodzą jakieś małżeństwa albo małżonkowie w kryzysie, to dziewięćdziesiąt, myślę, pięć procent, jak z nim zaczynamy rozmawiać, to dochodzimy do jednego z elementów kryzysu: nie mamy dla siebie czasów. Tak, tak można by go skrócić. Nie mamy dla siebie czasów, bo jest praca, bo jest budowa domu, bo, bo, bo są dzieci i małżonkowie nie mają dla siebie czasu. Prędzej czy później zawsze to wywołuje jakiś kryzys. Nie mam czasu. Kiedy nie mam czasu dla Boga, to będziemy mieli taką tylko formalną więź, kiedy nie rozmawiam z Nim. On cały czas trwa w dialogu i chce ze mną wejść w dialog, ale jak nie mam dla Niego czasu, nie znajdę dla Niego czasu, czasu, który mnie też kosztuje, bo muszę go poświęcić, to, to będę trwał ciągle w takiej bardzo słabej relacji. Czas jest czymś, co możesz ofiarować. Masz czas. Masz dwadzieścia cztery każdego dnia, godziny. Codziennie da, Bóg ci go daje na nowo, dwadzieścia cztery godziny. Ja go rozdzielam. Kiedy mówię, nie mam czasu, to kłamię. Ja mam czas, jakoś go rozdzielam. Może go rozdzielam w taki sposób, że dla ciebie nie mam czasu, dla kogoś nie mam czasu, ale ogólnie mam czas, bo na to go przeznaczam i na to. Zobaczyłem w moim życiu, jak sobie często gdzieś tam się usprawiedliwiałem. Nie mam czasu na to, nie mam czasu na spotkanie, na to, na modlitwę. To, to najczęściej szukałem siebie, bo nie chciałem z siebie zrezygnować, umrzeć dla siebie. Bo jakieś moje przyjemności, jakieś moje rozrywki, takie moje bycie sam z sobą, potrzebujemy jakiegoś czasu z sobą, sobą, ale takie przesadzone, taka, taka samotność, która jest trochę zamykaniem się w egoizmie. Zobaczcie, moi drodzy, że każdy nałóg co robi? Odcina mnie od relacji. Zaczynam być coraz bardziej sam. Każdy nałóg. Czy to jest alkohol, narkotyki, papierosy, media, komórka, gry komputerowe. One może, zewnętrznie może to wyglądać, że jestem z kimś, można pić z kimś. Ale tak naprawdę to jest zawsze zamykanie się w coraz większą samotność. Coraz większą, bycie tylko ja, taką niszczącą samotność. Drugi element budowania więzi przez dialog, tak robi Bóg, to słuchanie. Jezus wychodzi słuchać Ojca. Poświęca czas, często nadrywa noce, żeby słuchać Ojca. Słuchanie jest koniecznym elementem dialogu. Czy mój czas z Bogiem, czas modlitwy jest słuchaniem? Można go bardzo łatwo zapchać gadaniem. Trzy nowenny, pięć koronek i co jeszcze muszę odmówić?
Modlitwa to nie jest odmawianie czegoś. To jest spotkanie. Jeśli ja tylko odmawiam ciągle, to ja nigdy nie słucham. Muszę, Panie Boże, jeszcze odmówić to i to i to i to i to na dzisiaj. To ma to norma na dziś, odmawiania rzeczy. Zobacz, że kiedy to nie jest zła modlitwa i koronek, i jakiś nowen, można się tak modlić. Ale czy masz w tym czas na słuchanie? Czy tylko próbujesz um, w sposób pewien taki przekupić Boga? No bo to i to i to i tamto. Czego słucham? Czego pytam o różne rzeczy? A w relacji z ludźmi? Czy słucham? W relacjach z ludźmi przeszkadza nam w słuchaniu nieraz emocje. Takie sformułowania, które zamykają, które oznaczają, że ja nie słucham. Dwa takie podstawowe. Ty zawsze, ty nigdy. Jak tego używam, ty zawsze robisz tak, ty nigdy nie zrobiłeś tego, to znaczy, że ja nie słucham. Bo mam w sobie tyle jakichś emocji, jakichś wspomnień, że jak ktoś już zaczyna mówić, to ja już od razu mi się to wszystko kojarzy. Nie, ty zawsze, ty zawsze to robisz, ty zawsze, ty nigdy nie potrafisz posprzątać po sobie. To są nasze określenia niesłuchania. To są nasze typowe takie określenia, ja się na tym sam łapię, że nie słucham, że, że gdzieś mam tyle w sobie jakichś tam emocji i naprawdę nie słucham, o co mu chodzi temu drugiemu człowiekowi. Czasami słyszymy jakieś słowa, ale Duch Święty nam może pomóc odkryć, co jest głębiej w sercu. On coś mówi, ale w sercu to jest coś głębiej, co on naprawdę chce powiedzieć. Czyli co potrzebujemy do dialogu? Czas słuchania i mówienia. Mówienie jest konieczne w dialogu. Potrzebuję słuchać, ale też szczerze mówić. Co nam w, w rozmowie z Bogiem przeszkadza nam czasami, kiedy używamy tylko pewnych modlitw, które są formułami. Są piękne modlitwy, modlitwy, kontemplacyjne modlitwy. Ale jeśli nie mam czasu, żeby mówić Bogu szczerze, co przeżywam, dziękować Mu, przeprosić Go, pogadać z Nim, z czym sobie nie radzę, kiedy nie mam czasu na to, no to znowu bardzo formalnie się modlę tylko. Nie mówię Mu o tym, co dzisiaj jest w moim sercu. A On bardzo lubi słuchać. Przyjaciel lubi cię słuchać. Przyjaciele mają to do siebie, że się lubią słuchać. I Bóg lubi cię słuchać. Choć On wie. Ktoś mi kiedyś powiedział, no ale po co ja mam tu Bogu mówić, przecież On wszystko wie. No jasne, że wie. Ale twoja żona, twój mąż też wie, co pewnie się działo w pracy, bo się raczej trzydziestu lat dokonuje to samo, pracujesz na tym samym stanowisku, ale lubi cię posłuchać. Bo jak kogoś kochasz, to go lubisz słuchać. <clears throat> W relacjach z ludźmi Mówieniu szczeremu, co nam przeszkadza? Po pierwsze to obrażanie się. Znowu nasze emocje, nie? Że się tak, one w nas pracują, one są dobre, ale łatwo się nas zbierają i doprowadza to do takiego odcięcia, czyli właśnie takiej złej ciszy, która jest obrażeniem się. Słuchałem świadectwa ostatnio takiego małżeństwa, które mówi, że się kłóciło milion razy. Mówi, że non-stop się kłócili i w końcu w Biblii przeczytali taki fragment. Niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem. I tak się mocno tego słowa uchwycili. Mówi, dobrze, Panie Boże, my się non-stop kłócimy, ale <laughs> spróbujemy uwierzyć, uchwycić się tego słowa, żebyśmy się nie kładli spać, nie wyjaśniając sobie pewnych rzeczy, w takim obrażaniu się. Niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem, żebyśmy w tym gniewie nie, nie szli spać. I mówi, że zaczęli chwytać się tego słowa, powtarzać je sobie. I mówi, udało się. Boże, zaczęli się o to modlić. I mówi, to była ważna zmiana w ich życiu. Nie skończyli dnia, żeby sobie nie powiedzieć pewnych rzeczy. Nie, nie, nie odpuścić. Mówienie to kwestia też szczerości. Mówię, mogę dużo mówić, ale mogę nie mówić szczerze. Mogę rozmawiać, dużo mówić Bogu, ale tak naprawdę nie mówić tego, co przeżywam. Drugiemu człowiekowi tak samo. Możemy rozmawiać o takich rzeczach, o pracy, o wydarzeniach, ale nie mogę nie mówić, mogę nawet najbliższym nie mówić tego, co jest dla mnie tak ważne, co jest trudne, bo raz drugi ktoś nie chciał mnie słuchać i potem już nie chce mówić. Kwestia naszej szczerości. Na ile jestem szczery z moimi bliskimi. No i ostatni element mówienia, takie kłamstwo, które nas niszczy, powinieneś się domyślić. Jak mnie kocha, jak mi zależy, to się powinieneś domyślić. To jest bardzo niszczące, niszczące kłamstwo, yy, które sprawia, że bardzo nam to utrudnia relacje. No w klasztorze to widzę to samo. No, już tyle lat tu żyjemy, już powinien się domyślić. Czemu się nie domyśli, żeby coś zrobić? Wielokrotnie to widziałem się, że przez to, że uwierzyłem to w kłamstwo, zamiast szczerze, jasno nazwać, powiedzieć, tylko w myśleniu, że powinienem się domy- powinien się ktoś domyślić, potem byłem niezadowolony, bo się nie domyślił, też tego nie powiedziałem. No i to strasznie niszczy relacje, niszczy dialog, niszczy relacje. Relacja rośnie przez dialog. Bóg cały czas jest w dialogu. Jakie są twoje relacje? Jaki jest twój dialog? To coś, co w życiu jest trudne, ale jest niesamowicie piękne. Nie ma nic piękniejszego niż relacje, głębokie relacje zbudowane przez dialog.
Prędzej czy później umrzesz. Ty i ja. Co ci zostanie? Relacje. Relacje ci zostaną. Zostawisz wszystko. Twój dom, remonty, ocieplenia, firmę, wszystko, co masz na koncie, wszystko zostawisz. Ale zostaną ci relacje. Relacje z Bogiem i z ludźmi. One zostają na wieczność. Warto w nie zainwestować. Ojcze, dziękujemy Ci i błogosławimy, bo przez Twojego Syna, Jezusa, wszedłeś z nami w dialog. Bo przyszedłeś do nas w Jezusie, by nam powiedzieć o tym, że nas kochasz i chcesz być z nami całą wieczność. Chcesz nas zaprosić do szczerej relacji, głębokiej więzi. Z Tobą, Ojcze, z Tobą, Synu i z Tobą, Duchu Święty. Może jeszcze nigdy, Trójco Święta, tak szczerze z Tobą nie rozmawiałem, nie mówiłem. Ale chcę dzisiaj wejść w relację z Tobą, Ojcze, z Tobą, Synu, z Tobą, Duchu Święty. Chcę wejść w głęboką relację. Chcę wejść w głęboki dialog. Proszę Cię, Duchu Święty, który uczysz tej szczerej rozmowy, który wprowadzasz, doprowadzasz do prawdy. Proszę Cię, prowadź mnie do głębokiej więzi, relacji z Bogiem i z ludźmi. Kłam, łam te wszystkie kłamstwa, że nie mam czasu, że ten drugi powinien się domyślić. Ucz mnie, Panie, abym nie trwał w takim zgorzknieniu, gniewie. Ucz mnie, Panie, też słuchać, abym nie niszczył moich relacji, tego, co mam najpiękniejsze na tym świecie. Proszę Cię, Duchu Święty, prowadź mnie do jeszcze głębszych więzi z Bogiem i ludźmi. Amen.